Kurwa, co wy robicie?
Ej, jadą ze mną.
Oni są obsrani!
No klasa.
Widzieliście na nożówkach, jak oni psychy nie mają?
Ładnie, panowie, zajebiście.
Nie widziałem.
Smoke na bramę jakiś.
Patrzę dolnego pevor.
Mhm.
Uważajcie gale.
Nie patrzę.
Skanuję sobie top mid.
Nie ma top mida, nie ma top mida.
B nie widzę.
Przed długą coś dziabnęło chyba.
Czysto tu.
Saju ma B.
Smoke jest.
Patrz mi dolny pevor.
On widzi, zostać nie patrzy.
No ciężko ma, wiesz, bo to smoke.
B rzuca coś.
Cofnijmy. Dwóch dolny.
Dolny, dolny, trzech, czterech dolny.
Nice.
Cofka, cofka. Ładnie, Jarek, cofka już.
Cofnij, cofnij, cofnij.
Skrócić długą?
Ja smokuję, ja ich
Smoka dali jakiegoś.
Pio.
smokuję.
Trup.
Ja dwa mam.
Mhm.
B,
B wchodzą.
Wchodzą!
wchodzą, flesze mu.
O, kurwa mać. Wchodzą B.
Dawaj, dawaj, Piotrek. Ładnie.
Jeszcze weszł B.
Ja mam flesza.
Ja
Jak będzie kładł, to
Nad okno
do trupa mam pestkę.
wyjdzie.
fleszuję.
I trup jeden.
Jak będzie kładł, to wyjdzie.
Jeden trup, jeden trup cały czas.
On plantuje już, wyjdźmy.
Tak.
Trup, trup, trup.
I trop.
Flashuję trup.
Uciekł, uciekł, uciekł. Uciekł, dostał jednego hita.
Biało mam.
Dawaj, Mati, dawaj.
Nice!
Ładnie, brawo,
Nice.
Dobrze.
kurwa, o to chodzi.
Zajebiście, panowie.
Super, Jarek tam z gali pocisnął ziomków.
Da. Dobrze, ten na zakręcie zginął, powiem ci, ten jeden.
O kurde, ja już miałem takiego stresa, że go nie zabiję. Jeszcze ty mówisz, hyper mówisz, dawaj Piotrek, dawaj. Ja mówię, kurwa, no już teraz to na bank go nie zabiję.
No tak, no kurwa, żeby zajebać, no.
Teraz jak już mówisz do mnie, to już na bank nie siądziesz.
Na CSGO Skins możesz otwierać różnorodne skrzynie, toczyć bitwy z innymi graczami, a dzięki funkcji Exchanger wymieniać przedmioty na ładniejsze. Na stronie znajdziesz codzienną darmową skrzynię oraz częste eventy, dzięki którym masz szansę zyskać epickie skiny. Kodem ceesik darmowe 2.10 zł oraz plus 10% do depozytu. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Dali X-a, więc jakiś ekspos z gali, uważajcie.
Ja zaraz hejka tam wjebie na tą galę.
Trup nic nie widziałem na wylocie.
Gala chyba? Scout. Wychodzą galą. Masz Izak flesza?
Tam, flashuję za ciebie.
Dawaj.
Bum. Gala, screen.
Fleszuję za plecy też.
Fleszuję za plecy też.
No nie wierzę.
Ja na długie zostaję na razie.
Wchodzą w BS.
Środek jest. Jeszcze jeden.
Kładzie na galę.
Długiej nie ma.
Po headzie środek.
Ucieka ten z mida.
O.
No, co ja mogę z tym zrobić? Cofnął środek.
A, on jest w dolnym chyba, wiesz? Albo przy bramie. Zabierz go?
Postaram się.
Trzyma mnie, wiesz? Jest na gali.
Leży.
To nie ten dolny.
Dolny, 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 dolny.
Nice.
Leży.
Macie dwa Galile do zachowania.
O, chowamy, nie?
Ta, ta.
No.
Nie, nie wyszli jeszcze.
Nie dali X-a, więc...
Dali flesza i zajęcie na razie.
Ale Saju możesz strajfować sobie, nie tam. I Piotr ci da flesza, jak będziesz widział coś.
Skurwysyn. B.
Wyszli, wyszli, wyszli. Ładnie, Mati.
Flashuję za bramę, Pasza.
Jeszcze jeden BS.
Leci fleszyk, Jarek.
BS i trup.
Bum.
Ja nie wychodzę.
Ja od trupy idę.
Ja smokuję takiego głębokiego.
Spokojnie, od trupa idź, Pevor też idź od trupa.
A ja też pójdę.
Ja mam daleko.
Też pójdę. Idź, ja też, chodźcie wszyscy.
No to leć.
Chodźcie.
Nie, nie, Izak nie zostanie. Izak nie zostanie, wyjdźcie w trzech.
Ja zostaję, no.
Miałem zapisywać, że...
Nie to?
Wceluj się za ostatnią.
Tak.
Z tym scoutem.
Smoke okno. Piotrek, jak będą się napierdalali, to oni wyjdą.
Tak.
Za ostatnią BS.
Dostał, dostał, dostał.
Biało mam.
A z BS-a nie zabija.
Graj.
Nie wiem, od kogo on dostał. A dobrze gość zagrał.
Nic nie patrzyło.
Oj, B będzie rush.
Uwaga B, no.
Top mid. Dwóch top mid. Trzech top mid, trzech top mid, trzech top mid.
Mam trupa. Mam trupa, Pago.
Dobra, wracam.
Ja na gali jestem. Mid flash, wyszli mid, weszli mid.
A może wejdę dolny razem, wejdziemy, Saju. Idź, dawaj dolny.
Pali mi galę.
Rozjebimy.
Poczekaj.
Palą dolną.
No, przed B jest, no.
Mógł Paweł.
Kurwa.
Dolny jeden.
Obity.
Ja jestem.
Jeszcze jeden gala.
Po headzie jeszcze dwóch gala.
Dwóch gala.
Jeden dolny.
Dolny przed trupem.
To jest Mateusz. Zaspałeś?
No co, czekam sobie, żeby wychylił ten sprzed trupa obity.
On nie wie, on już do nich powie, człowieku.
Chuja. Zakład, że siedzi tu?
Zakład.
Dobra. Ale daj mi grać, odpierdol się jak stoję, no.
Dolny.
Chuj pierdolisz coś.
No ja mam tylko fleszyka.
Łok na róg.
Flashuję, jeszcze jeden leci, uwaga.
Proszę też.
Bum.
Za niebieską, za niebieską, za niebieską.
No, czy jest tu trup, co?
Przy smoku
Leży.
Nice.
może być też.
Może być przy smoku też.
Uważaj gala, Izak.
Uważaj galę, no.
Jeden anarchia jeszcze. Smoka mi nie dali. Jest przy smoku! Odpuściliście już.
Gala.
Zero ma.
No
Dwóch.
Może być gala teraz.
czemu?
Siedzi tam.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Nie mamy pewności
Jeszcze.
Jeszcze jeden, Jarek.
przecież, no.
Kurwa mać. Stoi na rogu.
No my musimy poczekać, aż te smoki opadną i dopiero wtedy.
Cio, cio. Ja nie widzę go.
To mi nie ma. Wrócić B, czy co?
Znowu to samo.
Po prawej smokiem cały czas.
Zawsze takie...
Brawo.
Bomba.
Jeszcze jeden był.
Jeszcze jeden długa. Patrzę sobie plecy.
O plecy patrzy.
O
On wraca przed trupy.
Zwrócił z B, kurwa.
chuja, ty.
Jeden przed trupa był.
Ja.
I gościu wraca do niego. To niesamowite jest.
To tego bym się nie spodziewał.
Dobra, halbaj.
Pamiętajcie, że ktoś ma patero, nie?
Halbaj.
Trzy gościu.
<coughs>
Ej, był dół w lewo.
Ja strzelam z BS-a.
Trafił mnie!
Ja w dolnym.
Ja mam 9. No, nie było uniku głową i chuj.
Dwóch w trupie.
Ja się patrzę, ja go podjadę na chwilę.
Gali mi nie trzymasz.
Mogę cię flashnąć u ciebie.
Dwóch trup. Dolny.
No ja pierdolę.
A ten przed trupem jeden.
Dolna.
Mogłeś dokończyć.
O, oni tak kondonią, nie ma co ich podjechać.
Jeden do B wszedł.
Jest dolna cały czas.
No.
Bo ja w sumie kupuję smoka, dwa flesze i właściwie to nawet nie mam jak tego rzucić.
Dobra, panowie. Jarek, masz AWP? Nie masz AWP. Szkoda.
Saju ma AWP.
Zajmijmy tego longa.
Ja mam WP.
Mhm. Ja sobie daję tego smoka na przejście do dołku.
To sam na B będzie grał po prostu sobie później, no.
No, idę od razu z Matim, nie patrzę wam gali.
Palaka Izak może kup.
Nie, ja kupuję smoła sobie.
Fleszujcie, fleszujcie Izakowi.
Palak za chwilę będzie. Ja przebiegam gala od razu.
No to ja fleszuję, wyrzućcie mi flesza tu.
Ja nie zdążę chyba już.
Daję jednego flesza, daję drugiego flesza, trzeciego.
Palić, ale...
No to.
Walczą?
Nie.
Nie wiem. Nie raczej.
I mu będzie mid to B smoke rzucany. Drugi zeskoczył chyba, albo se pustują się tam może. Mid to B smoke. Zeskoczył, brama blisko.
Mhm.
Ale cisza jest. No, kuje mnie.
Smok B na zajęcie.
Jeden tylko był.
Myślałem, że zabiłem.
No, ja W patrzę, ma jeszcze okno.
Nie.
Zamknęli. B.
Jak stoisz tam, to musisz być schowany do końca, nie?
No właśnie, zobaczyłem, że ja nie będę mógł mu okno patrzeć.
Czemu?
No nie miałem wizji na okno.
Ale nie musiałeś.
Res CT1.
Przecież ja byłem z tobą.
Ogólnie od teraz gramy galę co rundę w dwie osoby. Gracie galę.
Co? Zasmokować?
No,
Przeskakuję B.
Znajdować.
zaznajdować, ale już można smokować też.
Ja znajduję też.
B wejdą zaraz.
A B zaraz będzie.
No nie było uniku.
A teraz mogę przyspieszyć już.
No i w dolnej był.
Ciemnia jeden jest.
Nice.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden dolny. Skakujcie.
Jeszcze obity, obity w dolnej, obity w dolnej. Mam 50 niecałe. Zabiłem stopnie wam gościa.
Rzuca coś nam idzie. Ja w smoku.
Ja podchodzę galę znowu.
Czemu ja tak przeskakiwałem jak kurwa worek ziemniaków?
Bardzo dolny.
Cisza tu jest na top midzie, możesz.
Chodź B, Saju.
21.
Dwóch
Dwóch jest B, dwóch
Jeszcze dwóch
jeszcze, dwóch turbo
pod B.
B. A idzie plecy.
ostatnich, podskakuj go. Tak.
Plecy Jarek.
Jeszcze dwóch.
Fleszuję jakoś.
Ja za nimi, no dawaj.
Nie, nie walcz, Paweł, może.
A ich zabije.
Nice.
Brawo, brawo, o to chodzi.
Brawo.
No daj, daj, daj.
Tylko w sumie nie.
I daj flesza, Piotrek.
A jak tam środek?
O, jakiegoś chujowego na longa.
Jest mit Awik.
To oni przyjdą, zajmujemy.
Boję, że mi wychyli czeku z lewej. Smok teraz.
To flikiem go.
Smok na bramę jest.
A, no to idealnie.
Ja mogę rozbić w ogóle to. Masz AWP?
Nie, nie musisz.
Nie, nie, nie.
Znaczy rozbić teraz możesz, no. Zobaczymy, co się dzieje.
Nice.
Brawo.
Daj smoka tu na blisko.
Tak.
I przejmijcie teraz longa.
Jest dwóch mi.
Przejmijcie longa teraz.
Nie ma.
Stają na krótko brama jest.
Zaspalisz?
Jeden gala.
Jest.
Jeden mid.
Gala zajął. Przejdziesz z BS, Jaro?
A ta przedesz smoka dam. Ale ty na blisko chcesz. Idę za BS, spoko. Może 3-2B.
Smok mi tobie jest.
Paka gala.
Paka leży na gali. Jeszcze AWP mid.
Boom.
Mogą wychodzić na biało.
Flesza.
Wychodzą.
Wchodzą, wchodzą.
Wchodzą, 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 wchodzą.
Ja patrzę przestrzeń.
Ja ich zatrzymuję palakiem.
Do B Piotrek.
Nice. Tak. Masz fleszę?
Dwóch jeszcze, dwóch scream, dwóch scream.
Fleszuję za plecy. Poszedł.
Jest tam obity w besie. 2 HP. Nice.
Brawo.
AWP jest z tego, weź AWP. Izak ma. Izak ma.
Dobry flesze, zajebisty.
Dobra.
To mamy dwie AWP. Jest, aha, no to tu mamy jedną. Jest okej też.
Skoczyło?
Nie. Jak chcesz galę flesza Pewor na galę chcesz?
Nie, ja mam tutaj, wiesz?
Gala, blisko,
Flash gala.
Xbox, Xbox.
Paka.
blisko masz jednego.
Leży jeden.
Pewor, fleszuję ci Pewor głęboko.
Jeszcze jeden gala.
Jeszcze jeden. Na X był.
I długa, długa.
Na X leży.
Brawo, ostatni long.
I długa. Samochód może pikować.
A bomba na gali chyba
Bomba
Pakę
padła, nie?
musi być za gali, nie?
mamy, tak.
Tak.
Idźcie zabić go ty po cichu na długą, Izak.
Ty, Damian.
Weź AWP Jarkowi.
Już może tu być Izak, już może być Izak.
Na A AWP była, może ktoś pójść po to AWP?
Tutaj do lewej ci.
Jest u mnie.
Na bramie u Izaka.
No ta kurwa mnie zabija, przepraszam. Za niebieską.
Za niebieską. Już spokojnie teraz.
Przepraszam, kurwa. Piotrek, co ty, dobrze
Już odruchy z FIFA są.
Piotrek nie da.
Ale dobre heady dałem w sumie.
Ładnie.
Ładnie, zajebiście.
Ja nie mam granatów.
Smoka dawaj. Daj smoka na tą galę.
Jest dolny.
Będzie egzek Bejmo. Wracał górny, chodź Saju do mnie. Spal to od razu.
Gala leży.
Smoła dam.
Dobra.
Ładnie. Widzieli was dwóch.
Idę do ciebie, Mati.
Teraz zajmijcie longa.
Wchodzę, wchodzę B.
Zajmijcie longa teraz, bo widzieli was na gali.
Przesieję, Mati, zaraz.
Ja pikuję z BS-a, wiesz?
Dobra, przechyl spal.
Nie widzę. Flesza ci dam, Izak. Tak.
To flashuj.
Macie coś tam?
Palę to, palę ze smoka.
Fleszuję do lewej.
Nie ma.
Ja na zebrze skitrany.
Cisza, wygląda, że cisza. Jest, tupie, tupie, trup, tupnął.
Gala czysta, Pewor.
Jeden.
Ta, trup.
Bomba.
Bomba.
Paka.
Flashuję, Mati, uważaj.
Fleszuję pod boksa.
Dawaj.
Kurwa, nic nie widzę. No. Zatrzymali.
Chodzą?
Nie, nie, nie.
Zatrzymali.
Ja trzymam na dolnym.
Wchodzą.
Nie wychylaj, ej. Po co?
Mid.
I mit, zabijcie tego z B.
Mid został.
Ładnie. Nie ma czasu.
Czas, czas. Nice.
Nice. AWP, AWP.
Po co wy wychylacie na to B, powiem wam.
Gdzie ta wupa tu?
Dobry jest. 6 do 5. A mamy chyba hajs, nie? Czy nie na AWP? A ty i tak wziąłeś. Ładnie, ładnie panowie, zajebiście. Dobry comeback.
Nie mam gali.
Jarek, dasz radę cofnąć ogólnie? Czy nie?
Rozbij, rozbij to w chuj.
Chcesz?
Tak, rzucają coś, Mati.
Fleszuję pod boksa.
Wyjechali, no.
Nie ma długiej.
No, wjechali.
Nice, Jaro.
3 na 3 macie.
Środka nie
Palisz mi da?
Jest jeden samochód.
ma.
Mógł wyjść mi po prostu. Mam jednego flesza.
Nie widzę mi da. Ja idę od trupa.
Zasmokować ci trupę?
Ty, Pevor, idziesz na... Zasmokuj trupa, tak.
Trup jest, trup, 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 trup. Aj.
O, smoka jeszcze dali ten.
No mać.
Też daj mi flasha, Izak. Flashuję się nad okno.
O kurwa.
Nad okno, dawaj. Bramą wychodzisz czy czym?
Nie, bramo, bramo.
Smokuję bramę i flashuję się do prawej.
Ja sobie wychodzę tutaj. Flesznij mi do prawej, no.
Dawaj, no.
Kawałek.
B.
Kurwa.
Czemu puściłeś?
Traj.
Czemu puściłeś skower niechcący?
Nie, no wiedziałem, że mi pikuje za czym cień, więc...
Ale to jedyna szansa była, żeby wejść tą rundę.
No wiem, to prawda, no niepotrzebnie w ogóle puściłem, no i tak nic nie dało.
Chodźcie na B, chodźcie na B w smoka, chodźcie na B w smoka.
Mąka dali B.
Izak, zasmokujesz na B zaraz, dobra? Na bramę.
Dobrze. Mhm.
Powiem ci kiedy. Na minutę 28 smoku, Izak.
I tak ma kawałek do was.
Zrespam się.
Dobrze, ja zdążę, zaraz pan, no.
Dawaj, Izak, dawaj, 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 Izak.
Respa.
Ale no mi to 28 powiedziałeś.
Dawaj, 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 dawaj.
Już, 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 dawaj, sobie na smok.
Poszedł smoke.
Go.
I flashuję dwa razy górą.
Skakuję tu.
Nie ma auta. Lewo.
Nice.
Mam flesza jednego.
Trupa.
Pomóż
Trupa,
Idę ci pomóc.
mu.
trupa, trupa, trupa.
Mogę fleszować Pago do prawej, ci fleszuję.
Ja pod oknem.
Patrz to okno, Pewor, ja ci bramę trzymam.
Nie ma, nie ma trupa.
Mhm,
Jest!
Jest trupa, jest trup.
dobra.
Dobra.
Bądź blisko, Pago.
Czekam twój kontakt, Izak.
Pevor, ja mordą i z ściany jestem, dobra?
Idzie,
Git, git.
Pod tobą.
idzie, zbejtowałem ci.
Na pewno jakiś flash pójdzie, co?
Tak, ja stoję.
Raczej pójdzie coś, no. Flash.
Brama!
Brama.
Jeszcze jeden, nice.
Pomóż, pomóż im.
Okno, okno.
Ładnie.
Brawo.
Nice.
Ładnie, brawo.
Tak, i Mołotowa na galę możesz też dać. Saju, daj mi Mołotowa, wy zaraz chwilę.
Zaraz.
Nie ma nic.
Palę galę.
Flash.
Stój, stój, stój.
Uważajcie w drugie tempo, flash.
Masz Jaro.
Długa trzech.
Brawo, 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 brawo.
Nice.
Brawo. Eko grali, teraz full.
Tak.
Dobra.
Piotrek, daj od razu z respa smoka na B.
Macie 3 maki w ogóle.
Albo nie, nie, nie. Ty dasz Izak. Dasz smoka sobie na galę. Znaczy galę, smoka na bramę i Mołotowa na ten, a my w a ty Pevor z respa na B dajesz od razu.
Na mid. Mhm.
Mhm.
I czekamy sobie.
Na wyrzutkę gramy.
Tak. Saju, dawaj dwa flesze na B, ja jednego i ty od razu. I czekamy.
Mhm.
Piotrek nie patrzy wam dolnego na razie.
Blokował mnie Pago, mógł nie siąść.
Spoko, spoko. Flash. I dolny, i w dolny chodź.
Wszyscy dolny?
Chodźcie, chodźcie.
Przy aucie jeden.
Palę galę teraz.
Gramy 4-1B.
Dużo się wyrzucili na B fleszy.
Mogę wam flashnąć galę też.
Czysto, czysto. Był na gali.
Jest gala, jest gala.
Chodźcie, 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 chodźcie środek.
Był gala. Ja popalę galę.
Nie, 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 nie pal, nie pal, nie pal, zostaw.
Nie?
Nie wiem gdzie.
Top mid, top mid.
Gala, gala pikuje, leży.
Gala, gala, ładnie.
Gala leży.
Jeszcze jeden gala może być.
Palę głęboko teraz.
Albo to typ z gali
Brama środek.
Jest tam idzie, przy bramie nam idzie.
wpadł.
Idźcie na długą wszyscy.
To jest. Dwóch B macie.
Czekaj,
Idźcie na długą.
Pakę musimy wziąć.
dam smoła, tak mi jakieś z dupy. Flashuję raz mi da jeszcze, weźmy pakę.
A ty Pevor zostań tu, zostań Pevor tu, zostań tu, zostań. Patrz. A wyjdźcie we trzech na długą. Idźcie od razu.
Oni grali dwóch z gali i jeden raczej z BS-a.
Piotrek, dam ci bombę i ja z tym makiem wejdę pierwszy.
Nie, dajcie mało do CT.
Nie widzę, nie widzę. No, zaraz damy.
Mało. Dawaj, już dawaj. Dawaj mało. Smoka w to i flashuj za plecy w timing.
Dolny teraz się wylazł.
Flashuję. Bo mam jeszcze jeden leci, flash. Go, go, go.
Nie ma smoka, nie było.
Scream może być. Uważajcie, scream.
Smokuję galę.
No, może być tylko screen, no.
Jest gala, jest gala.
Plantuję w BS-ie, mam 0.
Próbuj, no.
Ja chwycę galę, chwycę galę.
Zamknięci jesteście trochę.
Idę.
Smoku pod... Jest smoku.
Jest za smokiem.
Izak, oddaj Sajowi.
A chuj tam.
Ale przesiał.
No nie.
No to Saju da.
Pevor ma respa też ma respa.
I zagramy wolno na razie.
Sajo ci da boosta? A, on Sajo ma, dobra, bo to jest...
To pauza jest.
Okej. A, jest pauza.
No ja idę do trupa, no to weźcie to sobie może, co?
No to na zakręt pakę daj. No ja bustuję Jarka, nie?
Nie musisz Pago iść do trupa, nie, zagramy w 5 sobie od prawej. Dajcie w pierwsze tempo i umiesz Pago zrzucić na ten, na długą smoka, na róg?
Umiem, no mogę dać.
No to rzuci jednego flesza i się wyrzucą. Poczekamy trochę i będziemy się do gali kierować.
Ja was puszczę, żeby się boostnęli i zasmokuję wtedy mida.
Tak. Zajmiemy sobie galę do schodów. Z tego. I tam Pago ty zajmiesz i fleszował będzie ci Izak, dasz mu dwa flesze na tą galę później. Na razie dążmy do tego, żeby galę zająć. Po naszym tym dasz Izak smoka, nie? I na galę moło. Później...
Tak, znaczy ja tylko was puszczę, od razu rzucam w sumie.
Ta. I ty Pago od razu jak smok wybuchnie, to od razu sobie podchodź pod galę. Pago, inaczej robimy. Pago, inaczej robimy. Zostaw tego smoka. Daj Pevorowi.
No.
Pevor, rzuć ty smoka, ty biegnij tunelem, Pago. Biegnij tunelem od razu. Tunel, tu, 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 tu.
Dobra. A kurwa.
Biegnij. Kurde.
Tunel z trupem się tam.
Chuj, spadł timing.
Lecę, lecę.
Czekajmy. Teraz to już za późno.
No dobra,
Palę galę.
Za późno.
spokojnie.
Walczą długą. Dwa palaki poszły.
Co, Palmy
Mhm.
Podejdź se Pago tam, podejdź se, nie ma.
nie ma, nie?
Podejdź se Pago.
Nejdzik długa.
Flashuję raz sobie.
Dawaj, ja ci fleszuję głęboko.
Smok długa.
Zajęte mamy?
Mamy go.
Mamy.
No i to by chcieli spalić.
No i czekajmy sobie.
Jeden z CT gra.
Tak.
Ja trzymam dolną.
Pevor, zeskocz z tej gali do mnie na środek.
Patrzę jak wskakuję. Patrzę dolną trupę.
Smoka na 3-2 B dasz nam?
Nie mam smoka, musisz dać.
Dostał za WP, CT.
Leży.
Ja czekam długo jak coś. Jest długa.
Zabiliście typa z CT? Ty z CT zabiłeś?
Na blisko mam długą chłopa.
Tak, CT zabiliśmy, no.
No to dwóch A jest tylko.
Jeden jest na długiej, na blisko.
On może cofnąć.
To macie jednego w BS-ie.
Ej, zróbcie coś takiego. Kto ma smoka jeszcze? Nikt nie ma tej smoka.
Ja mam dużo flashów, mogę flashować palmę, jakbyśmy galą wchodzili.
Ja mam. Słyszycie? Jeden chłop jest na, jeden jest na długiej, na blisko tu koło mnie. Dawał mi przed chwilą smoka.
Tak i...
To zagrajcie sobie trzech z gali i Saju będzie zamykał.
No to spal BS i no.
Saju, ja ci mniej więcej powiem, zaraz będę ich powypatrzył.
No, no, no.
Gotowi?
Dawaj, no.
Mogę
Pikuję długo.
Chodźcie, wchodźcie, wchodźcie.
to odbijać.
BS-a nie widzę.
Flashuję palmę.
Oni mogli ja odpuścić.
CT blisko, CT blisko.
Flashuję CT.
A, dużo fleszy poszło.
CT leży jeden.
Nice.
Nie.
Jeszcze
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden CT.
jeden CT.
Palę galę zaraz.
Ej, wchodzimy na pewno?
Ja galę złapię.
Masz bombę, Piotrek.
Tak, no,
No już jesteś.
Kładź. Dobra, galę już ma złapaną, znaczy.
musicie.
Skrzynki może mi piknąć i zabić.
Spokojnie, nie piknie cię.
Nie ma gali, nie ma gali.
Długa.
Blisko long jest.
Flashuję CT. Odciął mnie.
Ładnie. CS.
BS. Masz pakę na
Patrz na ciebie.
Bomba na galę.
galę, pakę na galę masz.
Mam smoka tu.
Nie no.
NT.
Nice try.
No miała smoka i tak.
Nice try, nice try.
B.
Dobra, wjedźmy B sobie.
Moja runda.
Tak, wjedźmy B sobie na tekach. Dasz.
Saju midem czy wszyscy?
Saju, biegnij mi, da mi bombę. Smoka pevor z respa.
Smokujesz bramę pevor, czy...
Dam.
Dobra, to ja będę gasił Pago.
Ja spalę jeszcze tego mida. Trochę przekupię, no ale...
Flesze dobre dajcie sobie.
No ja daję jednego spod jaja i wjeżdżam. Zgasisz, zgasisz.
Tak.
Spokojnie.
Teta macie już? Od bramy.
Mam zero.
Okna nie widzę na razie.
Od trupy nie.
Okno!
Co? Brama.
Ja jeszcze smoka i flesza.
Ścinam bramę. Od trupa nic.
Nie, nie.
Dwóch za bramą na pewno.
Saju.
Okno jest cały czas.
Ej, proszę podejść pevor do okna. Podejdź do okna sobie. A ja zaraz smokuję bramę.
Palak poszedł.
Sfleszuję zaraz nad okno, pevor.
Dawaj. O, jeszcze jeden.
Ja.
NT, NT. Dobra runda była.
No stał cały czas celowany w tym oknie.
No wiem. Pago, jak się czujesz na długiej?
Mogę jechać.
To jedziesz, dawaj. Saju, mamy 4 flesze, zapodają. Pago, ty od razu na róg wyjeżdżasz.
Zostawię wam te flesze na tym, na kornerze.
Matełko, od razu wyjeżdżaj na róg.
Ty, Pago, z pevor smokujesz bramę, czy nie?
No, no, no.
Nie, dobra, ja smokuję.
Ja bym pomógł, w bramie stanę po prostu, czy nie?
Idź, idź, idź.
Ja fleszuję, ja fleszuję.
Tylko fleszujcie dużo.
O kurwa mać.
Palili B.
Odpuścili długą.
Nie grają długiej.
Wychylmy, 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 dawaj Pago.
Paliłem galę.
Podejdź na łoku, Pago, na łoku podchodzimy, na łoku, nie, nie, nie.
CT jest, CT jest.
Podchodzimy na łoku sobie.
Chcecie smoka CT? Nie chcecie.
Daj.
On da, on.
Bez.
Bez AWP. Palaka dali.
Rzuć to będzie.
Trupa skrócił.
Leży
Rzucam,
Nice Mati.
bez.
rzucam, rzucam, rzucam tu.
Gala, gala.
Gala jest, no.
Scream chyba.
Gala i screen, gala i screen.
On nie pobiegł respa, Piotrek?
Scream.
Leży.
Brawo.
Nice pevor.
Leży z gali.
Jeszcze gala.
3 na 2 macie. Może być jeszcze jeden gala.
Się zaczynam
Może być.
Jest les CT.
wkurwiać powoli. Tak konkretnie.
A no, on respa poszedł.
Tero, jest Tero, on poszedł długą, no.
Próbuję zaplantować?
Tak.
Uważaj sobie od longa.
Scream jeszcze był.
No kurwa.
Bejtowo mu.
O.
Nice try.
No.
Pechowo zabił.
Nie było info z tym, że Screama zabiliście chyba.
Możesz teraz smoka na Saju na szybko rzucić nam ten?
Na B?
Na bramę środek.
No.
Rzuć szybko go i chodźmy, zaszyjmy galą na tekach. No raszujcie, dwa mołotowy dali, flesze lecą, lećcie.
Dolny może być, nie?
Jeden w dole.
Osrać ten dolny, go, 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 go.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jest blisko.
Ja cały mecz chodzę pierwszy, kurde.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jeden w dole.
Długa.
Dobre ustawienie snajpera.
Rozlany, rozlany. Jeszcze rozlany.
Gdzie?
Na długiej.
Leży.
Daj smoka CT.
Nice.
Plat na długą daj.
CT.
CT blisko już.
Chodzi.
Blisko.
Blisko, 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 blisko.
Możesz żyć czy nie bardzo?
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Gdzie dokładnie?
Pod BS-em.
Pod B, poda, poda. Może CT wrócić.
Uważaj na boksa, Piotrek, zaraz.
Zaraz mi Pasza to
Gali
Ja z gali idę.
złapie.
nie możesz mieć chociaż.
Ja czekam. Czekam na ciebie na gali.
Cześć na Romanie, nic nie rób.
Może być box.
Sprawdzę respa.
Chyba, że gala już, nie? Ja zostaję na screamie.
Chowany bądź, dobra Izak?
Tak, jestem na screamie schowany.
Super.
Brawo. Oni mają hajs?
Ważna runda.
Zobacz, Piotrek, ile hajsu mają.
No teraz nie powinni mieć chyba, co?
Róbmy tak, wypuszczamy Pewora znowu za ten.
Ale Forsa będą grali.
Tak, wypuszczamy Pewora i słuchamy, co się dzieje. Izak, ty rzucasz tą sekwencję swoją.
Mhm.
Dać smoka na róg na długiej?
Nie, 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 nie musisz, nie musisz. Po prostu z fleszami dobieramy, operujmy dla Pewora.
Czy zostaw pewor fleszki jakieś?
No ja jednego potrzebuję.
No to zostaw jednego, no, masz dwa.
Uważajcie skrót dolnego.
No i będziesz miał
Daj mu fleszę.
Ja przed trupem czekam.
dwa, no ja sobie smoke.
Dobra, nic się nie dzieje, no nieważne.
Dźwięk, cicho.
Nie ma nic długiej. Nie walczą.
Palak B.
Chodźcie na długą wszyscy.
Palę galę.
Chodźcie wszyscy długą.
Gala, gala, gala jest grana.
Chodźcie długa.
Mhm.
Mają hajs jak coś, nie?
No AWP może trzymać BS-a.
Pewor, wychylamy na minutę 33.
Dobra.
Pikujemy, chodźcie, go.
Scout.
Jest za BS-em.
Podjeżdżajcie. Ja palę, podjeżdżaj, gaszę to, podjeżdżaj, chodź, chodź.
Leży, leży.
Biją.
Flashuję do prawej strony.
Chodź tu.
Palę scream.
Dwóch scream.
Paliłem screama.
Gale uciekł.
Nie, jest scream.
Dwóch tam, bo więc jeden mógł zostać.
Jeden dolna.
Gala, gala, gala pikuje.
Ty, czemu?
Gala.
Gdzie?
Nie wiem, gala.
Gala.
Idę do drugiej, dobiegam do ciebie już, Piotrek.
A z kim zabiłeś, czy nie?
Tak.
Scream zabił ktoś.
Zabił. TT uważaj blisko smoke.
Ja się patrzę na CT, możemy na chwilę stanąć.
Saju, ty i Saju, stójcie.
Za mało nas to kurwa było.
Jest gala. Cicho, cicho. Gala i wjeżdża. Flash, flash za mnie.
No, leci.
Za późno.
Bez.
Trzech.
Za późno już.
O kurwa, no.
50 sekund. Ty bomby nie masz.
Tylko ja z Jarkiem byliśmy w BS-ie. Patrz, gdzie my zginęliśmy. Ja na worach i Jaro na zebrze, a reszty nie ma, kurwa. Gdzie?
A kurwa.
Gala
Gdzie był?
Gala.
siedzi.
Tylko, że
Gala,
Gala, gala.
Gali
gala, gala.
Nice
był.
Ale.
try.
Ale mało nas w tym BS-ie było.
ciekawie będzie no.
Ja z Jarkiem byliśmy przez chwilę.
Ja granatu brakowało nam na galę. Idźcie z dolnego jeszcze raz, ta Izak zestaw na środek. Pago i Pewor też idźcie tam, sobie od lewej wszyscy.
Mhm.
Ja z Izakiem pójdę środek. I po jednym flashu wylecimy sobie 4-1 B zagramy. Ja idę się wcelować już.
Palić galę też?
Ja się idę wcelować. Nie musi. Jest gala, gala jest.
Palili dolny.
Biłem? I kurwa, dwóch gala!
Pikują z gali.
Microphone muted.
Jak to jest możliwe?
Mogę wam flashnąć.
Jak to jest możliwe?
Daj.
Górny smok,
Flashuję.
Dawaj.
drugi palak.
Możesz wychylać za tym raczej.
No możesz, możesz.
Masz miejsce.
Nie widzę gali.
Cofnęli z tej gali raczej, nie widzę ich.
Ta.
Ja sobie długą zajmuję. I czekam na długie po prostu, może będą odbijać. Smok na odbicie długiej.
Nie widzę binda.
Wyjdźcie sobie środek na
No nie wierzę! Długa zajęli. Jeden obity bardzo.
Dawaj smoka i lecimy do B po prostu.
Ja nie widzę.
Na tym boksie uważaj, Saju, na tym boksie uważajcie.
Dawaj smoka i do B. Chodźmy już. Okno skakał.
Okno był.
Skakał, okno.
Brama jest.
O, blał.
No to...
Gruba, gruba, gruba jest.
Tak. I za rotacją.
I plato. Nie no.
O, flasha na papę dostałem, no.
Co to za flash?
No, Pago rzucił flesza takiego, że...
No,
Ale ja powiem, zrobić tą długiej wam powiem.
Ja nie rzucam flesza.
Tam miałem fraga, kurwa, dobrze się ustawiłem, czekałem na nich, wiedziałem, co zrobią i
Ty, a ja miałem takiego kur...
no było blisko, no.
zjebałem.
Ja miałem tak kur...
Dobry pomysł, kurwa, i zabrakło mi tak niewiele.
Microphone activated.
Ty, Izak, ja też miałem fraga na gali za WP. Ja nie wiem, jak on nie zginął u mnie.
Ja też.
Ale powiem wam, że kurwa...
Nie wiem. Nie wiem.
Jarek tego Dasta nieźle prowadzisz ty.
Nie wiem, ale...
Tylko te rundy, kurwa, my się gubimy przy wejściu już, kurwa. Nikt nie wie, gdzie ma rzucić, co patrzeć, kurwa, wiecie, ale to jest takie, kurwa, no...
Tak.
Tego się nie da ogarnąć, kurwa.
Niestety.
To musi po prostu osoba wiedzieć, gdzie patrzeć, jak coś się dzieje, nie?
Doświadczenie, no.